Hejka, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i w dzisiejszym odcinku zginę, włączam albo puszczam swój normalny głos, więc zapraszam do oglądania. Okej, więc już jestem na parkurze i tak, to nie jest fake. Szczerze, naprawdę wam to puszczę, jeżeli zginę. Naprawdę. Ale po prostu go nie lubię, więc dlatego go z nim nie nagrywam. Szczerze, nawet boję się waszej opinii jakby, bo nie wiem, czy dobrze zareagujecie na mój głos, czy nie. Więc strasznie się stresuję, aż napisałam scenariusz mały do tego odcinka, więc jeżeli będę troszeczkę szybko mówić, to przepraszam. Ale strasznie się stresuję przed tym. Więc tak, pierwsze co powiem, to odcinki będą teraz prawdopodobnie w środy albo w czwartki, jeżeli się nie wyrobię, bo teraz już wiem, jaki mam plan i niestety już w poniedziałki się nie, we wtorki chyba wstawiam odcinki, ale po prostu się już nie wyrobię. Napiszcie koniecznie, jeżeli wam się ten głos podoba. Koniecznie napiszcie, bo jeżeli będą pozytywne, dużo będzie pozytywnych komentarzy, to zacznę po prostu z nim normalnie nagrywać. I mam nadzieję naprawdę, że wam się ten głos mój spodoba, bo jak mi się nie podoba, to może wam się spodoba. Nie wiem. Ogólnie co tam u was słychać? U mnie to mogło być dosłownie lepiej. Mogło być tak naprawdę, naprawdę dosłownie lepiej, bo mój plan jest, no nie mogę powiedzieć, że jest najlepszy, ale nie mogę powiedzieć, że to jest jeszcze najgorszy, ale no. Możecie mi dawać uśmiechy na moje konto, bo chcę wbić 91 level. No. No, możecie też napisać, jak się ogólnie czujecie, czy się dobrze czujecie, jak tam w szkółce. Przepraszam, jeżeli się powtarzam, ale no. Przepraszam, że już się nie odzywam po prostu. A i jeszcze momenty, w których się nie odzywam, to będą po prostu wycinane. Wycinane tak, że wiecie. Więc jak będę w jakimś innym miejscu w parkurze, no wiecie, no będę w innym miejscu w parkurze niż byłam, to przepraszam. I w tamtym sposobie skończyliśmy parkour. To się jakby nie liczyło, bo lawa na starcie, to wiecie jak to jest.
I no. Wiem, że z tą lawą to byłoby lekkie oszustwo, ale chyba nie chcecie takiego krótkiego odcinka, bo ja bym... Nie wiem, ile ten odcinek trwa, ale według mnie to krótko trwa. Więc no. Naprawdę? Naprawdę? Dobrze, więc Demka z przeszłości włącz mój normalny głos. Czekajcie, to się nagrywa się, Boże. Przestraszyłam się. Dobrze, więc teraz włącz mój normalny głos albo w ogóle.
No więc hejka! Nie wiem, jak wam się podoba ten mój głos, bo szczerze nawet nie wiem, jak on tak naprawdę brzmi, bo dawno po prostu nie włączałam swoim głosem tak normalnie, tylko zawsze od razu edytowałam to. I no. Napiszcie koniecznie w komentarzu, bo tak tylko przypominam, że jeżeli tam będzie dużo komentarzy oraz łapek w górę, to będę nagrywała z tym głosem. I napiszcie, no dlaczego tak pytam o tą waszą, bo jednak lajki nie odzwierciedlają tego, co naprawdę myślicie, prawda? Na przykład filmik wam się spodoba, ale mój głos to już nie, więc dlatego ja was proszę o waszą opinię, bo jednak zależy mi na waszej opinii, zależy mi na tym, co wy w ogóle chcecie. Dlatego was pytałam tam o tą ankietę z tymi, jak oceniacie moje odcinki. Naprawdę było mi miło. Naprawdę dziękuję za taki pozytywny odbiór moich odcinków. Naprawdę dziękuję. Dlatego staram się jakby te lepsze odcinki robić i może jak ten głos swój pokażę prawdziwy, to spodoba wam się jeszcze bardziej. I no. Sobie lecimy tutaj. Tutaj. O, hop. Już jesteśmy chyba blisko mety. O, tam jest meta. I no. Okej.
Więc no, jeżeli to jest krótki odcinek, to ja bardzo, bardzo, bardzo was przepraszam, ale naprawdę się stresuję tym i naprawdę zależy mi wasza opinia. Więc no, jeżeli wam się ten filmik spodobał, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie koniecznie w komentarzu, co sądzicie o moim głosie. I no, papatki!